Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować ciasto truskawkowe bez pieczenia, czyli będzie na herbatnikach takich kakaowych. Takie udało mi się kupić. Potrzebujemy około dwieście pięćdziesiąt gram takich herbatników. To będzie ciasto robione etapami, bo składa się z masy jogurtowej i pianki truskawkowej. Na samej górze będą truskawki zalane galaretką. Także pokażę Wam pierwszą warstwę, to jest jogurtowa masa. Co potrzebujemy? Potrzebujemy pół kilograma truskawek, czterysta gram jogurtu naturalnego, dwie łyżki pudru cukru i trzy galaretki truskawkowe. I tak jak mówię, ja już tutaj <clears throat> potrzebujemy mniej więcej taką blaszkę, dwadzieścia siedem na trzydzieści bodajże cztery to jest. I będziemy wykładać na spód te nasze herbatniki. Ja to później jeszcze pokażę. I następnym etapem tej pierwszej masy musimy te truskawki zmiksować, zblendować na mus. Ja sobie to zaraz zrobię, także żebyś, bo nie będziecie mnie pewnie słyszeć, więc zmiksuję, zblenduję sobie to i pokażę Wam, co później robimy. No i tak zblendowany mus nam powstał z truskawek. Teraz ten mus <clears throat> zagotuję i odstawię, wrzucę do tego musu trzy galaretki i zostawię do przestudzenia, żeby nam to ten mus wystygł. No i tutaj już mi się zagotował ten mus i wsypuję do środka trzy galaretki truskawkowe. Wymieszamy dokładnie i odstawiamy do wystudzenia. Także ja to sobie ładnie wymieszam, odstawię do wystudzenia. Jak mi to wystygnie, to widzimy się ponownie. No i mus truskawkowy ładnie mi przestygł. I teraz bierzemy jogurt naturalny do garnka i cukier puder. Tak. I sobie to ładnie zmiksujemy.
Jak to mamy zmiksowane? Nie chciałam za długo robić, bo byście mnie nie słyszeli i tak nic nie mówiłam, ale... I teraz powolutku będziemy wlewać ten nasz mus truskawkowy do tego jogurtu i jednocześnie całość miksować. Ja sobie to zrobię i pokażę i powiem Wam, co dalej. No i tak przygotowaną masę jogurtową, wymieszaną, odstawiamy na chwilę do lodówki, żeby nam troszkę stężniała, po to, że jak wylejemy tą masę na nasze biszkopty, te nasze biszkopty się w niej nie zatopią. Także musi nam troszeczkę w lodówce ta masa stężeć. No i ten mój mus ładnie zgęstniał. I teraz będę go wykładać na tak ułożone właśnie kakaowe herbatniki. Powiem Wam szczerze, że lepiej kupić sobie dwie paczki tych herbatników, bo ja mam jedną paczkę dwieście gram, ale mi się strasznie połamały i jedna by było za mało tych, ta paczuszka tych herbatników. I teraz sobie to wszystko ładnie, równo na tym naszym, na tych naszych herbatnikach rozłożymy. Jeszcze papier odchodzi. <clears throat> Tak. Także ja sobie to ładnie rozłożę i pokażę Wam później drugą warstwę, warstwę truskawkową. No i na tak ładnie rozłożonej masie jogurtowej kładziemy sobie następną warstwę naszych herbatników. Jeden obok drugiego, tak jak poprzednio, równiuteńko. Tak je sobie będę układać, aż cała blaszka będzie. No i następnym etapem ja już tutaj sobie ładnie znowu te nasze herbatniki rozłożyłam. Następnym etapem jest pianka truskawkowa i do niej będziemy potrzebowali dobrze schłodzonej pół litra kremówki, jedną galaretkę truskawkową i dwieście mililitrów wrzącej wody. Ja już pozwoliłam sobie tą galaretkę rozpuścić w wrzątku, żeby mi szybko wystygła. I teraz będę ubijać na sztywno, o ile się to uda, bo ta niemiecka śmietana to tak na sztywno się nie ubija. Niestety nie udało mi się kupić typowo polskiej kremówki. Ubić ją na sztywno I później pokażę Wam, co będę robiła dalej. Będę wlewała tą galaretkę, ale teraz ubiję sobie mikserem na, miejmy, miejmy nadzieję, na sztywno tą naszą kremówkę. No i tutaj kremówka, Wam powiem, nawet dość fajnie się ubiła. I teraz musi być dobrze śmietana schłodzona, naprawdę. Wtedy jest o dużo lepiej. Musiałam ubrać fartuszek, żeby się nie popryskać, bo to pryskało. I teraz wlewam tą naszą y, wystudzoną galaretkę do śmietany. Tak jak mówiłam, galaretkę rozpuszczamy we wrzącej wodzie, nie gotującej się wrzącej, wrzątku, przepraszam, wrzątku rozpuszczamy w dwustu mililitrach jedną galaretkę truskawkową, bo jak będziemy ją gotować, to nam później nie stężeje. Także teraz na wolnych obrotach będę tutaj wlewała tą galaretkę powoli. I tak przygotowaną piankę truskawkową odstawię na chwileczkę dosłownie do lodówki i później wyłożę na te nasze biszkopty. To Wam później pokażę. No i jestem ponownie. Teraz wykładam tę piankę truskawkową nasze, na nasze ciasto, na tę drugą warstwę herbatników i równolegle rozkładamy na tym naszym ciasteczku tą piankę. Ja jeszcze tutaj sporo jej mam, więc muszę to sobie dobrze wyciągnąć, bo szkoda, jakby to tu zostało w garnku, a nie na ciastku. I tak sobie to tutaj ładnie, równolegle rozkładamy.
Odkładamy to oczywiście teraz na chwilkę do lodówki, żeby nam to ładnie zastygło. I na, na tą naszą górę będziemy układać truskawki pokrojone w ćwiartki albo w połówki i zalejemy to galaretką. Ale proporcje Wam podam za chwileczkę, jak już te galaretki będę sobie gotować. No i na zastygniętej dość dobrze tej naszej piance truskawkowej będziemy układać truskawki, które zalejemy galaretką. Także tak, jedna obok drugiej sobie poukładam. Przemieszczę się do pieca i razem z Wami zrobimy galaretkę, żeby zalać te truskaweczki. Czyli tak równo, ładnie, jeszcze może jeden rządek pokażę, żeby było widać. O, coś takiego. Ja sobie truskawki podzieliłam na pół, jak tam kto woli. Może w ćwiartki, w połówki, jak kto woli i uważa. Także tak to ma wyglądać. Skończę i pokażę Wam i później będziemy robić galaretkę. No i tak jest to wyłożone. Potrzebowałam mniej więcej pół kilograma truskawek na samą tą górę. Teraz się przemieszczę, pokażę Wam, jak robię galaretkę. No i teraz czym zalejemy te nasze truskawki? A więc przygotowałam sobie już trzy galaretki truskawkowe i właśnie zaczyna mi się gotować siedemset mililitrów wody. Czyli zaraz je sobie rozpuszczę w tym wrzątku. Tylko się mi to jeszcze dokładnie zagotuje i będę... Oczywiście trzeba to schłodzić, żeby nam to zgęstło. Nie tak bardzo, żeby szło wylać na te truskawki, więc jak ją sobie ochłodzę, to dam do lodówki, żeby mi stężała ta galaretka. I teraz w tej wrzącej wodzie, czy w tym wrzątku rozpuszczę te trzy galaretki i pozostawię do wystudzenia w lodówce do troszkę stężenia i pokażę Wam, jak będę te nasze truskaweczki zalewać. Także trzy galaretki, siedemset mililitrów wrzątku, rozpuszczamy i zostawiamy do wystygnięcia i do lekkiego stężenia, żeby ładnie można było te truskawki przykryć. No i galaretka mi bardzo ładnie zgęstniała, więc wylewam ją na to nasze ciasteczko.
Starając się tak równomiernie to rozłożyć, tą galaretkę na całym ciastku. Może pomogę sobie łyżką, żeby było lepiej. Przykrywając jednocześnie te nasze truskaweczki galaretką. Tu jeszcze. I tak przygotowane ciastko odkładamy na parę godzin do lodówki, żeby nam bardzo dobrze zastężało i żeby było pyszne do kawki lub herbatki, jak tam kto woli. Także ja sobie to wydłubię jeszcze, odstawię do lodówki i później Wam pokażę gotowe ciasteczko. No i moi kochani, nasze ciasteczko już się po kilku godzinach schłodziło. Chcę pokazać, jak wygląda od środka. Bardzo ładnie, naprawdę polecam ten przepis. Jest pycha. Wezmę sobie łyżeczkę, żeby go przy Was, widelczyk znaczy, żeby go przy Was skosztować. Herbatniki dają też dobry smak, także nabiję sobie. Mm. Pyszne, polecam. Trzymajcie się ciepło, zdrowo. Życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i komentujcie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Pa, pa!